Czy kosmici istnieją? Niektórzy z miejsca są przekonani, że nie i wyśmiewają wszelkie teorie o istnieniu życia w kosmosie. Inni natomiast próbują podejść do całej sprawy z trochę innej strony i twierdzą, że bardzo dziwnym faktem byłoby, gdyby w całym tak olbrzymim wszechświecie istniała tylko jedna planeta, na której istnieje życie. Pozostaje jednak jeszcze jeden problem. Jeśli już nawet zakładamy, że kosmici istnieją, to dlaczego nigdy się u nas nie pojawili, nie dali znaku życia i nie próbowali się w jakikolwiek sposób z nami skomunikować? I choć media raczej milczą na temat U F O, to w sieci już od dawna ukazuje się wiele filmów przedstawiających niezidentyfikowane obiekty, często o wyglądzie latających talerzy. Można również odnaleźć wiele teorii o tym, że kosmici faktycznie kontaktują się z nami, ale robią to przez przywódców naszego świata i wszelkie tematy tych obrad są ściśle tajne. Powstało też już dość wiele teorii o fakcie, że obcy choć co jakiś czas przybywają na Ziemię, to starają się nie afiszować i z ukrycia patrzą, jak wygląda nasze życie i na ile nasz gatunek się rozwija. Dziś przedstawiamy Wam niezwykle fascynujące nagranie, które pewien mężczyzna wykonał z samochodu. Film ukazuje, jak latający talerz unosi się obok samolotu i w pewnej chwili zestrzeliwuje go za pomocą błyskawicy. Co o nim sądzicie? Czy to prawdziwy materiał ukazujący statek obcych? Zachęcamy do lajkowania filmiku i subskrybowania kanału.